Na stadionie lekkoatletycznym pojawił się park do streetworkoutu i kalisteniki, czyli zestaw drążków do ćwiczeń fizycznych.
Są to wszelkiej maści drążki, które pomagają nam w rozbudowaniu tej siły kalistenicznej, tak, naszej kurcze sylwetki. No i przede wszystkim do wszystkich akrobacji, które są potrzebne, żeby gdzieś tam może w przyszłości startować w jakichś zawodach. No co tu więcej powiedzieć? No cały kompleks potrzebny do naszych ćwiczeń, tak?
W lipcu pasjonaci ćwiczeń fizycznych napisali do burmistrza Wiesława Wabika list, w którym opisali, czym się zajmują i jakie korzyści płyną z kalisteniki.
Podchodziliśmy do tego bardzo sceptycznie i no, na zasadzie, a co nam szkodzi spróbować. Natomiast tutaj zarówno pan burmistrz, jak i pan wiceburmistrz zaskoczyli nas na pewno znajomością tematu. Nie było to dla nich coś takiego nowego, że tak powiem, odrobili lekcję. Także na spotkaniu było bardzo sympatycznie. Wiedzieliśmy, pan burmistrz i pan wiceburmistrz wiedzieli doskonale, o czym my mówimy, jakie są nasze oczekiwania. No i od razu zobowiązali się, że w to idą po prostu, że jest to coś, co ma sens.
Piątka młodych polkowiczan tworzy nieformalną grupę, nazywają się Bar Control Polkowice. Na co dzień ćwiczą w Fit Arenie, ale marzyło im się miejsce na powietrzu, w którym mogliby doskonalić swoje umiejętności.
Wzięło nas to gdzieś koło półtora roku temu. Spotkaliśmy się na siłowni akurat w Fit Arenie w Polkowicach. I patrząc tak na wszystkie akrobacje, filmy, na ludzi, którzy ćwiczą, robią to, co akurat my robimy i planujemy robić dalej, wzięło nas to po prostu do przodu.
Amatorzy kalisteniki cały czas starają się zachęcać innych do rozpoczęcia ćwiczeń. Robią to m.in. poprzez profil na Facebooku. Chłopcy twierdzą, że gdy przyjdzie wiosna, chętnych do wspólnych ćwiczeń nie zabraknie.
Mamy nadzieję, że będzie dużo osób chętnych, którzy tak jak z dnia na dzień dołączają i również chcą uczestniczyć w tym, aby aktywniej żyć, przełożyć się na zdrowszy tryb życia. Już nie mówiąc o tym, że jest to jeden z najdroższych sportów, jakie można uprawiać, gdyż wzmacnia wszystkie partie ciała, nie powodując kontuzji takich, jak można sobie nabyć przy, załóżmy, ćwiczeniach siłowych typowo, nie obrażając oczywiście i nie urażając osób, które ćwiczą typowo siłowo.
Dlaczego kalistenika? Z tym pytaniem zwróciliśmy się do trójki pasjonatów, z którymi spotkaliśmy się przy parku do street workoutu.
Generalnie jest to coś nowego, jeśli chodzi o nasz kraj. Idzie to, taka moda idzie troszkę z krajów wschodnich i gdzieś ze Stanów Zjednoczonych, ale jest to przede wszystkim trening funkcjonalny, który rozwija człowieka, przygotowując go do takich codziennych no, rzeczy, których się spotyka w życiu codziennym, prawda? Czyli jest to trening, który przydaje nam się praktycznie każdego dnia. Poza tym no, jest to świetna forma kształtowania sylwetki, jak i również charakteru i No, to nas zauroczyło w tym wszystkim.
Wszelkie formy aktywności fizycznej są godne tego, by je wspierać. Stadion przy ulicy 3 Maja to idealne miejsce na zestaw do kalisteniki. Z tego obiektu korzysta mnóstwo osób. Na pewno wielu z nich chętnie poćwiczy na drążkach, także ci, którzy biegają bądź uprawiają inne dyscypliny. Zachęcamy do korzystania z nowych urządzeń.
No przede wszystkim ćwiczyć, ćwiczyć, jeszcze raz ćwiczyć. Będziemy zachęcać wszystkich i kobiety, i mężczyzn, żeby rozpoczęli z nami tą naprawdę wspaniałą przygodę, jakiej my doznaliśmy już teraz, tak?
Jesteśmy przekonani, że w momencie, kiedy przyjdzie wiosna, zaświeci tu słońce, to to, co będziemy tutaj wyczyniać, będzie zachęcać kolejnych ludzi, żeby robili to samo i będą szli w to, tak uważamy.